Myślałam, że już żadną nutką nie będę się tak jarać jak Shadowbanem i myliłam się. To jest nutka, którą się jaram jeszcze bardziej. Słuchajcie, w ogóle z tą piosenką jest o tyle ciekawie, że beat tak naprawdę tworzyliśmy fest dawno. Nie wiem, ten beat już z 4 miesiące, tak myślę, że przetrawialiśmy, żeby był idealny, bo ja chciałam stworzyć coś takiego mega catchy i w sumie spotkałam się z Clearmindem na takie robienie właśnie tego beatu. Jest naprawdę idealny, taki skoczny, chwytliwy i jest coś takiego, że jak już raz się słucha tego beatu, to się potem nie da rady przestać tego nucić. Mam nadzieję, że wam też ten beat tak się zapętla ciągle w głowie. Jesteś ze mnie, Jędrek, dumny, że też trochę pisałam z tobą ten tekst?
Tak, i potrzebuję drugiej zwrotki takiej.
O, już ci piszę, kochany, już piszemy. Kochani, już nie mogę doczekać się, aż wspólnie będziemy śpiewać i Scam, i Shadowbana, i Twój wzrok na koncertach, no i festiwalu. Mam nadzieję, że widzimy się albo w Gdańsku 25 maja, albo we Wrocławiu 9 czerwca, lub oczywiście na wielkim festiwalu ekipy 16 czerwca. Link do biletów zostawiam Wam poniżej w opisie i śpieszcie się, bo idą jak ciepłe bułeczki. Widzimy się na koncertach, uczcie się tekstu! A tymczasem wracajmy do filmu. Cały klip już mam przemyślany i chcę, żeby były 3 potwory. I te potwory po kolei się pojawiają w teledysku. Ja jakby gdzieś tam przed nimi uciekam, a na końcu teledysku z nimi piję sobie herbatkę i zajadam się donatami. Miałam kilka razy paraliże i właśnie się pojawiała taka ciemna postać. Jak byliśmy młodsi z bratem, to mój brat czasami u mnie po prostu nocował w pokoju, bo miałam takie rozsuwane łóżko. No i ja byłam przyzwyczajona do tego, że on czasami po prostu do mnie przychodzi. No i tak budzę się i on stoi w drzwiach i myślę sobie, no że dawaj, dawaj się kładź, w ogóle nie ma problemu na tym rozsuwanym łóżku i on się nie odzywa. Ja takie, halo, co jest? I on nagle się robi 2 razy wyższy, długie ma kończyny, czarny cały taki.
Serio?
I podchodzi do mnie i zaczyna mnie tak.
Nie. Nie.
I zaczyna mnie dusić normalnie. No i to już nie był mój brat, jakby to już był ten potwór.
Ja.
Ja go kilka razy potem widziałam i dlatego chcę właśnie stworzyć ten numer, bo to jest jakby coś tak paranormalnego, że super będzie o tym napisać piosenkę. Dobra, teraz na chwilę przerywamy nagrywanie, bo trzeba się skupić i robić.
Do tej pory, na złość.
W 14 minut napisaliśmy drugą zwrotkę, co ty gadasz? W drugiej zwrotce troszeczkę zmieniamy aranż, żeby było troszkę inaczej niż w pierwszej. Gonią mnie potwory, nie przeszkadzały do tej pory, teraz jak na złość. Może być to fajne. Nie przeszkadzały do tej pory, teraz jak na złość. Dobra, kochani, skończyliśmy... Co my robiliśmy właściwie? <laughs> Skończyliśmy nagrywanie nuty, kochani. Czy skłamię, jak powiem, że moja ulubiona nuta? Nie, zupełnie nie skłamię, bo każda moja nowa piosenka jest moją ulubioną, więc wysyłaj mi i będziemy teraz w aucie robić test, a my tymczasem widzimy się już pewnie na robieniu klipu. Kochani, jesteśmy w Poznaniu, bo jest to dla mnie bardzo, bardzo ważny dzień, czyli kręcimy w końcu teledysk do mojej najnowszej piosenki, czyli Scam, którą już widzieliście, a jeżeli nie, no to oczywiście wpadajcie. Poznacie dzisiaj szczegóły tego, jak powstała ta piosenka, jak powstał klip do niej. Najlepsze jest to, że po wydaniu Shadowbana od razu sobie postanowiłam, że chcę stworzyć jak najszybciej kolejną piosenkę i nie uwierzycie, ale Shadowbana wypuściłam 9 miesięcy temu, więc naprawdę tempo Zawrotne, ale mam nadzieję, że stęskniliście się po prostu za muzyką ode mnie i że jesteście usatysfakcjonowani. To będzie najlepszy klip ever. Jeżeli według was Shadowban był najlepszy, to dopiero Scam będzie dowalony. O my god, tak jak mi się wymarzyło, planowałam ten teledysk, tak żeby było hej wszystkim na maksa różowo-czarno i właśnie tak jest, tak troszkę gotycko. Ej, mega mi się podoba. Klimat teledysku wy już znacie, bo już widzieliście tydzień temu, ale mi się właśnie marzyło tak nostalgicznie, różowo, troszkę gotycko, ale to będzie potem. <laughs> Ja naprawdę, mnie dopadł Tomek taki PMS, tak mnie brzuch nawala. Jak mi dobrze tutaj. No, dzisiaj nie byłoby dnia bez świeżego i to jest właśnie outfit dla świeżulca. Zarąbiste te kokardki, mega pomysł.
Uwaga, teraz jest, uwaga, unboxing, słuchajcie, Hania.
Zarąbiście. Yes! Ej, wszyscy mi robią dzisiaj prezenty po prostu.
Ja. Ej, powiem ci, że ta koloryzacja trwała długo. Powiem ci, że półtorej dnia prawie, bo musieliśmy na kilka razy tonować, żeby to przeszło tak płynnie, wiesz, to od bladych różów po...
Jakie długie w ogóle.
Tak, ale wiesz, że jest rozkmina i zaraz będziemy na ten temat gadać, bo są dwie opcje. Jasne, wolałabyś mieć taką wersję?
Tak.
Gdzie jesteś takim totalnym godwampem, bo to też jest fajna opcja, ale możemy zrobić tak, że wiesz, rozpuszczę.
Mhm. Chyba tak. Fajne, ale nie wiem, czy może nie na grzywce, żeby było mega podobne nawet do Shadowbana. Kochani, ja jestem in my natural nails era, ale zamówiłam sobie tipsiory. Look at this. Więc sobie będę teraz przyklejać i będę miała takie szponiska. Zabieram się do roboty, bo tutaj my kończymy już włosy i make-up prawie że, a ja mam niegotowe paznokcie. Słuchajcie, no to są paznokcie, w których jakby nie da się funkcjonować. Jakie w ogóle... Dobra, i nie mogę patrzeć, nie mogę patrzeć na inne rzeczy, bo się rozproszę. Ja do spania jestem! Do spania. Jeszcze mam papucie, cyk. Ale cute, wyglądam po prostu jak Avril Lavigne. On ma być trochę taki w stylu Avril Lavigne. Poprzedni był w stylu Billie Eilish, teraz Avril. Ready? OMG! Ja już to czuję. Przyznam, że się trochę stresuję, ale fajnie, fajnie, cieszę się. Jestem podekscytowana. Odstresowuje mnie to, bo wiem, że wyjdzie zarąbiście.
Dzień dobry, proszę Państwa, ja będę tutaj oczywiście brał udział tutaj w teledysku, ponieważ będę potworem. I to jest mój outfit. Będę miał też kominiarkę na sobie, kaptur i będzie fajnie. Fajnie.
Widzę, że jesteś wyspany dziś. <laughs> Widzę, że jesteś wyspany.
To? No nie jestem wyspany, nie jestem wyspany, ale czego się nie robi dla mojej ukochanej, tak? Z patrzenia, tak?
Tak, znaczy zobaczymy, wiesz, czy dasz sobie z tym radę na planie, bo
Dać radę dam, tylko jak kogoś pierdyknę albo wbiegnę w ścianę, to wiecie.
tylko żebyś się nie zawiódł.
Ej, mega strasznie to wygląda, znaczy mega dobrze.
Ła.
Ale fajnie!
Cześć potwory, jesteście super cute.
Mega mi się podoba i czuję, że bardzo sprawnie to pójdzie, bo cały teledysk składa się z bardzo krótkich, różnych scenek, bardzo różnych scenek, więc mamy tak, że jak jest jedna scena, to nie trzeba jej powtarzać milion razy. Po prostu robimy zazwyczaj dwa ujęcia i dzięki temu to wszystko szybko idzie, ale na przykład rzucając misia odpadły mi dwa paznokcie, więc już wiem, że muszę je dokleić na klej, bo tak to użyłam takich naklejek, żeby mi było lżej.
Scena łóżkowa z Hanią, akcja. No i łóżkowa, patrz no.
No, kontroluję właśnie, tutaj mamy taki wielki telewizor, na którym mamy podgląd. Zarąbiście dużo scen, mega mi się to podoba. No i wcinam sobie kanapeczkę. Dzień dobry, ja jestem układana i ja już się nie ruszam.
Do snu.
Ej, to jest najlepsza scena, jaką mogłam sobie wyobrazić, bo właśnie dostałam skurczy i leżenie pod kołderką to jest najlepsze, co sobie mogłam wymarzyć. Serio, dobranoc.
A ty, Jezu, to nie ty. <laughs>
<laughs> Bardzo fajnie, bardzo profesjonalnie, nie to tak jak z Directem. <laughs> Wszystko idzie sprawnie, zgodnie z planem, jest bardzo ładnie, jest jedzonko, więc też super, bardzo się cieszę. No i fajnie, że mam maskę, bo mogę z zamkniętymi oczami grać i sobie spać w trakcie.
Ej, ogólnie zakład, że świeży będzie chciał na to wejść, na ten cały stelaż.
You want it? Do it, right it, my body, my bone. One take, nie ma żadnych dubli, jesteśmy profesjonalistami tutaj. O, dziękuję bardzo, bo rzeczywiście od tej kominiarki rzeczywiście mi tam się ugniatają troszeczkę te włosy.
Słuchajcie, a to jest taka... Brew jeszcze trzeba wyczesać, patrz.
O, ej, a to akurat bardzo przyjemne jest.
O, widzisz?
Zarąbiście to nawiązuje do tekstu, że jakby wyglądam rzeczywiście jak ta lalka Barbie, czyli ta zabawka z pierwszej właśnie zwrotki. Patrz, jaką mam talię w ogóle, co jest grane.
Ulala.
Ja tak, kochani, oczywiście nie wyglądam, jest to kwestia po prostu odpowiedniego zszycia tutaj. No i mamy drugą stylówkę, teraz już mniej spankowa. Na razie wyglądam mocno jak lalka Barbie, dlatego trochę mocniej gotykujemy tą stylówkę, dodajemy jakieś czarne dodatki jak pasek, jeszcze będą rajstopy i na pewno włosy zmieniamy, bo wyglądam w nich teraz za grzecznie, a chcę, żeby to była jednak taka też trochę drapieżna fryzura, żeby mniej wyglądała jak lalka, ale nadal jak lalka. Bardziej gotycka, wiesz, o co mi chodzi, łapiesz się? Włosy, włosy, make-up, make-up, tempo, tempo. I co teraz robimy?
Zmiany.
Ale mocny jest ten look. Jest mega przegięty, ale o to właśnie chodziło.
Yeah, jaka piękna.
Dziękuję.
Ja pierdzielę. Yeah.
Ale jest jakby git, nie jest jakby za odkryte.
Nie, uważam, że wygląda cudownie.
Jej!
Zajebiście.
I tak ja bym do tego kota śpiewała. Czemu ludzie traktują mnie jak zwykłą zabawkę?
Zmęczona?
Nie, ja się mega wczułam w to, że głaszczę kota. Jakby jak trzymam go, to sobie wyobrażam, że jest naprawdę prawdziwy. Ale wszyscy mówią, że jest mega creepy, a dla mnie jest mega słodki. Będę mu przyczepiała kokardki.
Fajna, co?
Teraz kamera to jest mój miś. To trzeba ciągnąć.
Tam ile już scen gotowych?
Jezus, ciężko policzyć, ale myślę, że jest jakieś 15-16, więc kończymy pierwszą zwrotę. Przerwa, jeść i robimy refren.
Dobrze, że kadr jest taki, że można jeść, oczywiście. Najlepszy kadr, mój ulubiony, czyli no taki, na którym nie widać twarzy. Kochani, właśnie jesteśmy w trakcie kręcenia teledysku i wszystkim się chwalimy po prostu projektami mieszkanka, bo mamy już wizualizację i wygląda to naprawdę przepotężnie.
Super.
Kolorki musimy dopracować, wiadomo. Sul, sul.
I don't know.
No.
I don't know. Poprawiamy make-up, bo zjadłam. No i po prostu muszę poprawić usta, poprawimy tutaj troszkę też delikatnie, bo tutaj mi poleciało na przykład olej z pizzy. No, popraweczki i ciśniemy dalej. Jaram się.
Teraz nakręcamy setkę, Hania będzie śpiewała całą piosenkę i następnie przechodzimy do super nagrania, gdzie Hani wszystko będzie się odbijało w oku, więc oglądajcie do końca.
Właśnie miałam sesję skakania w gorsecie i w gorsecie męczę 3 razy bardziej, bo nie da rady się normalnie oddychać, ale teraz mam szybką przerwę, pitku <laughs> i oddech.
Zdrówko.
Te dwa potwory symbolizują tego potwora z paraliżów, tylko że ponieważ jakby ja już nie chcę się tego bać, nie chcę się bać tych koszmarów, to na koniec sobie z nimi piję herbatkę i myślę, że to jest super takie metaforyczne. Ostatnia godzina czy dwie w gorsecie naprawdę jakby to jest męczące. Ja nie wiem, jak te wszystkie te w średniowieczu funkcjonowały, czy tam kiedyś. Masakra, więc teraz sobie odleguję i w tej stylizacji mamy ostatnią już scenkę. To tylko na oko, więc już mogę być rozplątana z tego gorsetu i szykujemy kolejną stylizację. Koniecznie dajcie też znać w komentarzu, która stylowa była wasza ulubiona. W ogóle też dajcie znać, czy rozpoznaliście horrory, do których nawiązujemy w tym klipie, bo trochę tego jest. Cute, zmęczonko po pizzy mnie wzięło teraz na razie, ale czas wrócić sobie energię i lecieć na plan. Zarąbiste. I normalnie nie szykujecie teraz, tylko wszystko było wczoraj. Mam ochotę tam usiąść na jakimś foteliku i tak śpiewać do księżyca. Mega cute vibe. Najsłodszy aparat ever. Jeżeli myślicie, że gdzieś nie da się umieścić kokardki, to to jest bzdura. La, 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 la. Mam nadzieję, że na festiwalu będą się ludzie super do tej nutki bawić i że wszyscy będą znali tekst.
Plan jest taki, że zamieniamy Hanię w nową postać, białą śnieżynkę.
O Jezus, ja dzisiaj cały dzień jakby... It's a huge problem, słuchajcie. Kolczyki na paznokciach to jakby jest mocne. Jak widzicie, nie mam na sobie spodni. Zaraz się będę ubierać, spokojnie. Sikam i jedziemy na ostatnią lokację. Zarąbiście, mamy mega dobry czas. 20 jest godzina. Myślę, że naprawdę skończymy przed 22. Jak na teledysk to jest bardzo dobrze. Jesteśmy teraz na ostatniej lokalizacji, czyli taki parking podziemny, gdzie będę tutaj biegać, będą mnie goniły potwory. Jak na razie jestem mega opatulona dwoma płaszczami, bo no nie jest najcieplej, a ja mam gołe nogi, ale będzie git, będzie fajnie. Nie wiem, czy to nawet nie będzie moja jedna z ulubionych scen. Taka dynamiczna właśnie, wiecie, uciekam. Pierwszy raz takie coś nagrywam.
Zobaczcie, jak Hania pięknie wygląda. Wygląda jak królowa śniegu, patrz. Hani zimno, więc ją ogrzewam.
Tylko mniej o makijaż, dobrze? Ale fajnie jak mnie grzejesz, jest mi od razu cieplej, serio. O nie, pierdnąłeś mi na dłoń, what the fuck?
Wcale nie. <laughs> Patrzcie to, co teraz się dzieje. Fifi jest obsrany.
Lewo!
Akcja.
Idziemy.
Zarąbiste.
Ten wybieg jest super. Ja myślę, że
Dobra, mamy to?
Naprawdę skończyliśmy? Tak. Widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że piosenka wam się podoba. Mua.